Де ти, доню, забарилась?
Pani Maria przyjechała do Glinian do pracy w fabryce kilimów w 1971 roku. Pracowała tam prawie 20 lat, aż do zamknięcia zakładu. Po ponownym otwarciu rok temu od razu przyjęła propozycję tkania kilimów.
Ткали ми килим.
Utkaliśmy kilim ziarno, dwa takie utkaliśmy. Polacy przyjechali i kupili. Następnie drzewo życia. Robimy je z miłością, wkładamy całą naszą duszę i śpiewamy przy tkaniu. Radzieckie wzory były łatwe w porównaniu ze starymi czy nawet tymi współczesnymi. Zarówno maszyny, jak i wełnę, wzory, wszystko przywozi pani Zenia. Chce, żeby gliniany znów tkały kilimy jak przed wojną.
Tkactwo w Glinianach odrodziło się dzięki pochodzącej z miasteczka profesor Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie Zenowii Szuldze, a zaczęło się od telefonu z Polski z propozycją stworzenia unikatowych kilimów.
1921 rok Hamuła odrodził kilim, który po pierwszej wojnie zanikł. W 2021 roku dzięki mojej córce Marii Flejczuk, która finansowo pomogła to zrobić, i dzięki panu Cepakowi Przemysławowi w Glinianach kilimy się odrodzili.
I tak w zeszłym roku wspólnie z córką oraz byłymi tkaczkami pani profesor założyła pracownię kilimiarską. Powstają w niej kilimy według starych, przedwojennych wzorów.
Używamy projekty nowoczesnych artystów, bardzo słynnych, ukraińskich, polskich. Także bierzemy pod uwagę stare projekty artystów żydowskich, ukraińskich i polskich i takie wybitne nazwiska jak Stryjeńska, Coń i inne. I właśnie zaczynamy i mamy nadzieję, że wszystko pójdzie w najlepszy sposób.
Informacja o planach uruchomienia pracowni szybko dotarła do byłych tkaczek i dziś rąk do pracy nie brakuje. Jak mówi pani Kateryna, taki duży kilim powstaje w ciągu 3 tygodni.
Jak закінчила я.
Kiedy ukończyłam szkołę, miałam 15 lat i poszłam pracować do fabryki kilimów do Glinian. Pracowałam tam 14 lat, byłam brygadzistką. Robiliśmy różnorodne kilimy. Nie robiłam kilimów od 40 lat. 6 miesięcy temu znów zaczęłam tkać. Robimy już 8. kilim.
Od kilkunastu lat w Glinianach działa też Muzeum Tkactwa i Kilimów Gliniańskich. Odbywają się tam warsztaty dla wszystkich chętnych. Można spotkać również turystów z Polski.
Miłość właśnie do kilimów, która sprowadziła mnie tutaj i mojego męża, wzięła się właśnie z Mazur, ponieważ tam kupując stare meble w starym ełckim mieszkaniu, znaleźliśmy kilim, który nas zachwycił swoją urodą. I zaczęliśmy wtedy zgłębiać historię kilimów, skąd się w ogóle wzięły, skąd w ogóle wziął się w Ełku. I wtedy poznaliśmy historię Glinian.
Ci, którzy nie dotrą do Glinian we Lwowskim Pałacu Sztuki, mogą obejrzeć wystawę Gliniański Kilim – rekonstrukcja, interpretacja, inspiracja. A tegoroczne dzieła wytkane w Glinianach zebrały pozytywne recenzje na międzynarodowych wystawach w Łodzi, Londynie i Warszawie.